Marek Rapnicki, rocznik 1955, lublinianin, z wyboru raciborzanin, redaktor naczelny Almanachu Prowincjonalnego, wydał książkę, którą zatytułował Pan Amo prosi o głos. Książka ta została przez jednego z krytyków, Janusza Nowaka, uznana za jego opus magnum, a przez Krzysztofa Lisowskiego nazwana autobiografią poetycką. Autobiografią kogoś, kto w wierszach próbuje zamknąć doświadczenie nie tylko własnego życia, własnego pokolenia, ale także doświadczenie lektur, doświadczenie czasu, w jakim się żyje i ziemi, na której się mieszka. Chociaż powiedzielibyśmy za Józefem Wittlinem, że Marek Rapnicki jest poetą destierro destiempo, czyli takim poetą, który jest jakby trochę poza czasem i poza własną krainą. Dykcja, której ufa Rapnicki, jest dykcją wysoką, dykcją poezji klasycystycznej. Nie bez powodu wskazuje się na antenatów tej poezji takich jak Zbigniew Herbert czy Czesław Miłosz. Bohater tej poezji jest wędrowcem po świecie, po lekturach, ale jest także, jak mówi Janusz Nowak, wędrowcem po obszarach współczesnego piekła i czyśćca. No, my to piekło i ten czyściec znamy. To jest oczywiście nasz czas, nasza ziemia, nasze niepokoje i to wszystko, co sprawia, że staramy się owym wielkim namiętnością przeciwstawić się w słowie, w poszukiwaniu logosu albo jak kto chce, Boga. To jest książka bardzo piękna, książka napisana z niezwykłym wyczuciem i formy, i jednocześnie z taką dbałością o precyzję wysłowienia, ponieważ dykcja klasycystyczna nie może gubić się w byle jakości nazywania świata. Dykcja klasycystyczna musi ów dystans, często ironiczny, pokazywać. Kiedyś Ryszard Przybylski powiedział, że poeta klasycysta to jest ktoś, kto w nocy Strasznie jakoś się męczy i ta mowa nocy jest przez niego potem sprawdzana w mądrzej mocy dnia. To znaczy moc dnia zawsze jest mądrzejsza od mocy nocy. W tym znaczeniu klasycyzm jest podstawą dystansu wobec świata, a poeta wędrujący przez czas, przez lektury, przez siebie i swoje pokolenie jest tym homo viator, który pragnie odnaleźć ów dystans i równocześnie mieć świadomość, że w tym życiu nie jest zbyteczny.